Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z zestawieniem nowości pielęgnacyjnych drogerii Hebe. Przejrzałam całą zakładkę nowości i wybrałam najciekawsze pozycje kosmetyki, które mają najbogatsze składy i faktycznie mają szansę zrobić coś dobrego dla naszej skóry. Jest to oczywiście moje subiektywne zestawienie, także nie zawarłam tutaj wszystkich nowości, tylko takie, które faktycznie w moim odczuciu są warte uwagi. Jeżeli brakowało Wam na moim kanale takich treści drogeryjnych, to zostawcie kciuka do góry, żebym wiedziała statystycznie, jakie są nastroje, czy chcecie zobaczyć więcej tego typu filmów. I oczywiście też zachęcam do subskrypcji mojego kanału i już zaczynamy. Może zastanawiacie się, co jest na mojej żuchwie. Jeżeli nie widzicie, to pokażę, ułatwię Wam to, żebyście teraz już byli rozproszeni tym i nie mogli tego odwidzieć. E, otóż tutaj mam w pierwszej kolejności pryszcza wyciśniętego, a w drugiej plasterek z Cosrx na pryszcze. E, I tutaj warto zaznaczyć, że ja nie wierzę w działanie lecznicze tych plasterków. One bardziej mi służą jako zabezpieczenie tej okolicy, na przykład po wyciśnięciu pryszcza. Wiem, że są różne plasterki z różnych marek i wiele osób je poleca i bardzo lubi i twierdzi, że działają. I sprawdziłam działanie tych plasterków w naprawdę hardkorowych warunkach. Raz u Emila na twarzy i też nic nie dało. Dwa, u siebie w momencie, kiedy miałam wrażenie, że mój mózg walczy i nad łukiem brwiowym zaczęła mi rosnąć druga głowa. Nie ruszałam tego pryszcza, bo nie zwykłam wyciskać pryszczy bezpośrednio na twarzy, żeby nie zrobić sobie większego kuku. Także naklejałam tam plasterki i ten pryszcz sobie rósł, było mu tam dobrze. I po dwóch dniach, kiedy już nawet największa wielkość plasterka nie pokrywała go, stwierdziłam, że pierdzielę, odkleiłam to, nałożyłam normalnie całą twarz serum z retinolem, poszłam spać. Następnego dnia obudziłam się już y, praktycznie bez pryszcza. <laughs> I teraz pytanie, co zadziałało? Czy faktycznie przez dwa dni te plasterki coś dały i dopiero jak je odkleiłam, to coś tam się zadziało? Y, czy to zasługa retinolu i tutaj y, bardziej przypisuję właśnie mu te efekty, czy po prostu był już jego czas i pora i dlatego sobie poszedł. Nie wyciskałam, wchłonął się, rozszedł się po kościach, ale to tylko potwierdziło moją wcześniejszą teorię, że te plasterki nie działają. Ale oczywiście, tak jak mówię, są różne plasterki z różnymi składnikami e, aktywnymi i są też na pewno takie, które po prostu e, mogą coś zrobić. Więc e, to taka przydługa i może niepotrzebna dygresja mm, o plasterkach i pryszczach, a tymczasem przechodzimy już do nowości. I zaczniemy od Nacomi Next Level.
W ostatnim roku nowości z tej marki i z tej serii było mnóstwo i wiem, że są zwolennicy i przeciwnicy, chociażby różnych serów do twarzy, które Nacomi wypuściło. Ja osobiście miałam okazję stosować, natomiast wiem, że są dosyć tanią opcją, jeżeli chodzi o niektóre składniki aktywne i nie neguję ich działania i nie neguję stabilności niektórych składników, bo tak naprawdę nie mam podstaw, bo nie byłam przy produkcji, nie wiem tak naprawdę jak, jak to wszystko wygląda. Natomiast moją uwagę przykuły nowości w formie toników. Pierwszym z nich jest tonik rozświetlający do twarzy, sto mililitrów za niemało, bo trzydzieści pięć złotych, natomiast pamiętajmy, że Nacomi często występuje w promocji i obstawiam, że już pewnie niedługo będzie można dostać te produkty o połowę taniej. Zwłaszcza że mamy tutaj naprawdę bardzo ciekawy skład. Mamy ultra stabilną formę witaminy C, czyli formę etylową. Dodatkowo jeszcze mamy kwasy A H, kwas mlekowy i cytrynowy, które pewnie nie są w dużym stężeniu, bo nawet nie mamy tutaj podanego procentowego stężenia tych składników, a więc do pięciu procent bardziej będą miały działanie nawilżające i rozjaśniające tą skórę, a więc też będą wspomagały działanie witaminy C. Dodatkowo mamy różne ekstrakty roślinne, wyciągi, jak chociażby ekstrakt z banana, z liczi, z malin, z żeńszenia, który będzie tutaj odżywiał i regenerował tą skórę, także ma działanie przeciwzmarszczkowe. Także to jest naprawdę świetna opcja na okres już wiosenno-letni, gdzie mamy witaminę C, czyli antyoksydant wsparty działaniem rozjaśniającym kwasów, dodatkowo różne ekstrakty roślinne, wyciągi. Świetna opcja, z miłą chęcią bym przetestowała i poczekam, aż będzie promocja, wówczas pewnie przytulę ten tonik. Kolejny tonik z Nacomi jest bardzo obiecujący, zwłaszcza że taka forma toniku w tym momencie do mnie bardziej przemawia niż takie zwykłe wodne, dlatego że to jest tonik mleczny, nawilżający tonik mleczny, również sto mililitrów, za nieco niższą cenę, dwadzieścia siedem złotych, ale ten tonik będzie idealny dla cer em, suchych, dojrzałych, odwodnionych, takich, które potrzebują ukojenia, złagodzenia, nawilżenia, odżywienia. Mamy tutaj naprawdę konkretne kombo składników nawilżających. Gliceryna, trehaloza, propanediol, olej migdałowy, ekstrakt z owsa, który uwielbiam w kosmetykach, który cudownie koi, tak otula tą skórę. Dodatkowo jeszcze olej makadamia, hydrolizowane proteiny ryżu, kwas hialuronowy, witamina E, lecytyna. Jest tego mnóstwo. Więc jeżeli szukacie takiego już na dzień dobry bardziej odżywczego kosmetyku jako wstępu do swojej rutyny pielęgnacyjnej, to myślę, że ten tonik z Nacomi będzie świetną opcją. I kolejne nowości są do włosów. Jest to marka Sielanka, polska marka kosmetyków naturalnych bazująca na e, samych naturalnych składnikach, ekstraktach roślinnych. E, I tutaj wypisałam sobie trzy wcierki, które zawczasu mam wrażenie, że cieszą się sporą popularnością, bo dwie z nich są już wyprzedane. Są naprawdę warte uwagi, zwłaszcza że cena jest niska.
osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w cenie regularnej, a w momencie, kiedy tworzyłam to zestawienie, była jeszcze promocja i można je było dostać za sześć złotych. Pierwszą z nich jest pobudzająca wcierka do włosów i skóry głowy. Mamy tutaj probiotyk, który będzie świetnie dbał o mikrobiom skóry, polisacharyd, który będzie nawilżał, zatrzymywał wilgoć w naskórku, niacynamid, który będzie regulował pracę gruczołów łojowych, ekstrakt z jeżyny ze skrzypu polnego, które będą pobudzały cebulki do wzrostu, a mnie najbardziej zainteresowała ze względu na moje problemy ze skórą głowy normalizująca wcierka do włosów i skóry głowy. Tutaj mam ekstrakt z miodu, który słynie ze swoich właściwości takich antybakteryjnych i dodatkowo jeszcze jest bogaty w aminokwasy, chociażby w witaminy, minerały, więc sprawia, że te włosy będą bardziej odżywione. Dodatkowo jeszcze mamy prebiotyki, które będą dbały o mikrobiom skóry. Również mamy ekstrakt z korzenia łopianu, który będzie regulował wydzielanie sebum, również łagodził stany zapalne i jeszcze parę innych składników. Składy są bardzo proste, naturalne, także jak za tą cenę i brak alkoholu w składzie, uważam, że to są naprawdę świetne pozycje do skóry głowy. Kolejne nowości są z marki, która ogólnie sama jest nowością w Hebe, marka Solverx. Pokazywałam Wam z tej marki już filtr S P F pięćdziesiąt do cery suchej, wrażliwej, atopowej. Właśnie do takiej cery zdecydowanie go polecam. Cery mieszane i tłuste raczej by się z nim nie polubiły, bo daje dosyć świetliste i tłuste wykończenie. Natomiast marka Solverx ma mnóstwo serii, nie sprowadzają się one tylko do filtrów S P F, tylko ma różne serie, które będą świetne dla cer wrażliwych, naczynkowych, ale także tłustych, trądzikowych, dojrzałych. Znajdziemy tutaj niemal wszystko i te składy są naprawdę bardzo dobre. Zaczniemy od serum pod oczy piętnaście mililitrów. Za, w cenie regularnej za pięćdziesiąt złotych, tam bez grosza, dostajemy produkt, który może konkurować śmiało z droższymi, chociażby z serum Basiclab pod oczy, czy też Sensum Mare. Ze względu na to, że wszystkie te sera mają wspólny mianownik, mamy tutaj neuropeptyd acetylheksapeptyd osiem, który odpowiada za to dzia-, takie działanie przeciwzmarszczkowe, pobudza produkcję kolagenu elastyny, ale także działa troszeczkę jak toksyna botulinowa, a więc rozluźnia przykurcze mięśni, mm, tak jakby paraliżuje delikatnie łączenia nerwowe, więc sprawia, że mm, zmniejszamy naszą mimikę i też nie potęgujemy powstawania zmarszczek. Tutaj również mamy składniki, które będą wzmacniały ściany naczyń krwionośnych, a więc zmniejszały zasinienie wokół oczu i też ewentualną opuchliznę, takie jak wyciąg z arniki górskiej, z kasztanowca, z oczaru wirginijskiego. To są takie podstawowe składniki, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli macie cerę naczynkową na przykład, z rumieniem. E, Także mamy składniki anti aging, jak wyciąg z kory albicji biało-różowej, która będzie wzmacniała barierę I też pobudzała syntezę kolagenu elastyny, a więc działanie przeciwzmarszczkowe. Dodatkowo ma, jeszcze mamy antyoksydanty, więc naprawdę bardzo mm, ciekawa kombinacja składników aktywnych. Mamy tutaj niemal wszystko, co powinno być nam do szczęścia potrzebne, więc jeżeli chcecie wspomóc działanie swojego kremu na przykład na dzień bądź na noc, to warto zaopatrzyć się w takie serum i liczę na to, że ogólnie marka Solverx będzie występowała w promocji i wówczas te produkty będzie można dostać znacznie taniej. Również z tej samej serii do cery dojrzałej zafascynowało mnie serum odmładzające do twarzy trzydzieści mililitrów w tej samej cenie, ale nadal liczę, że będzie w promocji. Tutaj mamy kompleks trzech niskocząsteczkowych peptydów, które będą działały przeciwzmarszczkowo, właśnie pobudzały syntezę kolagenu elastyny, działały tak regenerująco na skórę. Dodatkowo jeszcze mamy proteiny pszenicy, soi, wyciąg z brązowych alg. One tutaj będą miały działanie i przeciwzmarszczkowe, i też ochronne na barierę hydrolipidową. Poza tym mamy składniki fermentowane, które, tak jak już wielokrotnie mówiłam, działają trochę jak pre- i probiotyki oraz inulina, która po prostu jest prebiotykiem, a więc tutaj mamy dbałość o mikrobiom naszej skóry. Dodatkowo mamy kofeinę, pantenol. Kofeina ze swojej strony będzie tak delikatnie ujędrniała tą skórę, pobudzała krążenie, a pantenol będzie łagodził i koił. Więc naprawdę bardzo ciekawa kombinacja składników aktywnych i jak będzie w promocji, to serum to jest naprawdę warte uwagi. Jako fanka toników muszę jeszcze wspomnieć o różnych tonikach do różnych typów cer, jakie marka Solverx wypuściła. Pierwszym z nich jest tonik odbudowujący mikrobiom do twarzy, dwieście mililitrów, już tutaj w tym przypadku, za czterdzieści złotych w cenie regularnej. I skoro mówimy o mikrobiomie, to oczywiście znajdą się tutaj pre- i probiotyki. Dodatkowo jeszcze mamy składniki fermentowane, które również działają w taki sam sposób. Dodatkowo jeszcze będą nawilżały tą skórę, rozjaśniały. Poza tym pantenol, który będzie łagodził, kofeina delikatnie pobudzała krążenie, niacynamid, który będzie ze swojej strony wspomagał e, zmniejszanie przebarwień, wygładzał tą skórę, zmniejszał widoczność porów. Oczywiście też jest antyoksydantem i pobudza syntezę kolagenu elastyny. Poza tym mamy proteiny pszenicy, soi, które się wielokrotnie powtarzają w tych produktach, które będą ze swojej strony odżywiały, dbały o barierę hydrolipidową, więc naprawdę bardzo dobry tonik dla cer z niedoskonałościami, dla cer suchych, dojrzałych, odwodnionych, e, takich, które właśnie szukają dobrego toniku z probiotykami. Natomiast jeżeli macie cerę tłustą, trądzikową, to mam tutaj świetną propozycję, yy, która yy, mimo że ja nie mam takiej cery, to też mnie zachęca do przetestowania. To jest tonik, uwaga, z kwasem pirogronowym, o którym Wam mówiłam w przypadku omawiania serów kwasowych do twarzy, że jest to składnik dosyć rzadko występujący w kosmetykach, zwłaszcza w kosmetykach drogeryjnych, a który ma naprawdę dosyć konkretne działanie, silne, bo działa na warstwę brodawkową skóry, a więc dosyć głęboko. Oczywiście wszystko zależy od stężenia, ale sam w sobie kwas pirogronowy jest dosyć konkretny. Ma taką umiejętność też zwalczania blizn potrądzikowych, Też będzie działał złuszczająco, delikatnie rozjaśniająco, ze względu na, taki, na taką głęboką penetrację też będzie działał przeciwzmarszczkowo, będzie pobudzał produkcję kolagenu elastyny. Poza tym mamy kwas shikimowy, który ze swojej strony również działa i antybakteryjnie, i delikatnie złuszczająco, i jako taka równowaga dla tych składników złuszczających i przeciwtrądzikowych mamy rumianek, korę dębu, pantenol i alantoinę, czyli składniki łagodzące, kojące tą skórę, także naprawdę świetna propozycja dla cer tłustych, trądzikowych, do bardzo prostego wprowadzenia do swojej pielęgnacji, bo jest to tonik, także śmiało można stosować codziennie, również wiosną i latem, pod warunkiem oczywiście, że stosujecie filtr S P F. Jeszcze jedna propozycja toniku, która również mnie korci, to jest tonik do twarzy, tak jakby z serii do cery wrażliwej naczynkowej z rumieniem, bo jest to seria Rosacea. I mamy tutaj w składzie kwas P H A, kwas laktobionowy, który poza delikatnym działaniem złuszczającym i rozjaśniającym przede wszystkim ma działanie wzmacniające ściany naczyń krwionośnych, a więc też zmniejszające rumień i nawilżającym. Poza tym mamy kwas azelainowy, który też jest delikatnym kwasem, który ma działanie i przeciwzapalne, i przeciwtrądzikowe, regulujące wydzielanie sebum, ale też wzmacniające. Dodatkowo jeszcze mamy miłorząb japoński, który ze swojej strony wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, ekstrakt cytrynowy z oczaru wirginijskiego, który tak samo działa wzmacniająco, pantenol, niacynamid, alantoina, czyli składniki łagodzące, też zmniejszające przebarwienia, podobnie jak kwas azelainowy. Także świetna kombinacja składników aktywnych, bardzo kusząca i myślę, że prędzej czy później przetestuję ten tonik, bo nawet w cenie regularnej nie jest drogi, a mamy tutaj niemal wszystko. Także te trzy toniki z marki Solverex wszystkie są warte uwagi. Już ostatnie produkty, ostatnia marka i seria, która przykuła moją uwagę w tej zakładce nowości, ale też zaczęłam tworzyć zestawienie produktów, które pewnie jeszcze niedawno w tej zakładce nowości były, a których wcześniej nie widziałam w drogerii Hebe. Także to też będzie zestawienie poniekąd nowości i produkty naprawdę są ciekawe. Natomiast kończąc to zestawienie, tutaj znalazły się produkty marki Ziaja serii Naturalnie Pielęgnujemy, serii, której naprawdę przyświeca szczytny, ekologiczny cel. Cała ta seria, na którą składa się czy tonik, czy żel do mycia twarzy, czy serum, kremy na dzień, na noc, czy takie multitasking na dzień, na noc. Cała ta seria bazuje na podobnych składnikach i uważam, że jest naprawdę warta uwagi, zwłaszcza jeżeli macie cerę wrażliwą, skłonną do uczuleń, alergii i szukacie jak najprostszych składów z mimo wszystko działaniem nawilżającym, odżywczym. I wspólnym mianownikiem tych produktów jest niska cena, bo kosztują jedenaście złotych, W cenie regularnej, ale oczywiście naturalny skład i mamy tutaj chociażby fitosterole oliwne, które będą dbały o barierę hydrolipidową, zatrzymywały wilgoć w naskórku, także ją odżywiały. Poza tym mamy mikroelementy z wody morskiej, czyli potas, magnez i tym podobne. One są takim koktajlem odżywczym dla naszej skóry, też mają delikatne działanie złuszczające. Poza tym mamy betainę, inulinę, czyli prebiotyki, które będą dbały o mikrobiom naszej skóry, też składniki nawilżające. Ja sobie tutaj wypisałam tonik i serum, bo one jakoś tak najbardziej do mnie przemawiały. Też żel do mycia twarzy był świetny, aczkolwiek na stronie wykupiony. W serum za jedenaście złotych. Fascynujące było to, że poza już wymienionymi składnikami mamy także peptydy ryżowe, czyli taką naturalną opcję peptydów, które będą ujędrniały, także pobudzały fibroblasty do produkcji kolagenu, elastyny, odżywiały tą skórę, regenerowały. Poza tym mamy jeszcze organiczny silanol, który jest składnikiem często balsamów na przykład ujędrniających, bo ma silne działanie ujędrniające i poza tym mamy jeszcze hydroksyprolinę, która ze swojej strony ujędrnia, też pobudza fibroblasty do produkcji kolagenu, elastyny, a więc mamy tutaj takie kombo składników anti aging i też oczywiście tych takich dbających o barierę hydrolipidową. Tutaj macie naprawdę wszystko przejrzyste, klarowne, naturalne, więc myślę, że też warto, zwłaszcza za tą cenę, zainteresować się tymi kosmetykami. I to już jest wszystko, takie szybkie, subiektywne zestawienie nowości w Hebe. Jeżeli film był ciekawy, to koniecznie zostawcie kciuka do góry, też żeby pokazać mi, że chcecie zobaczyć kolejne filmy z tej serii, czy to Hebe, czy może inne drogerie, dajcie znać w komentarzu. Też dajcie znać w komentarzu, jeżeli używaliście któregoś z tych kosmetyków, które wymieniłam, jakie są Wasze wrażenia i też może nie wymieniłam jakiejś nowości, o której warto było wspomnieć, także ogólnie czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie zostawiliście kciuki w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!